Masz? Czy tylko tak zrobiłeś? Uwaga, kolejne zwierzątko. To będzie żyrafa. Który kolor sobie życzysz? Różowy. Rafał? Żółty. A, żółty, żółty, a duży. <laughs> Dobra. Co? Patrzcie sobie w oczy, patrzcie sobie w oczy. Uwaga. Start! Żyrafa, żyrafa, żyrafa. No. No. Gotowe, Rafał? <laughs> Masz wodę? Czy w ogóle masz? Masz, masz, dobra. Dobra, zobaczmy, co mamy. Kurde, Rafał, twoja jest niezła żyrafa.
No.
Chyba Rafała lepsza. Bo możecie połknąć.
No twoja nie wygląda kompletnie jak żyrafa.
Mamy, <laughs> nie wygląda. Rafał, jeden punkt dla ciebie.
Jest!